Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Znak zodiaku Baran. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie miesięczne na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczymy, jakie będziecie mieli tutaj energię w tym miesiącu. Co tutaj się dla Was zamanifestuje. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować, więc bierzcie tylko to, co do Was tutaj przemawia. I zobaczmy, Wasza energia w tym miesiącu, w październiku, co od Was odchodzi, co do Was przychodzi, co Wam będzie pomagać w tym miesiącu, co Wam będzie przeszkadzać, jakie są wpływy zewnętrzne, jakie są wpływy ukryte, nadzieje Wasze, obawy i rezultat, rada. W podstawie mamy kartę rydwanu, a więc jest tutaj jakby konieczność dokonania pewnych zmian, pójścia mocno do przodu, podjęcia działania we właściwym kierunku. W miesiącu październiku możecie chcieć wyruszyć w drogę dosłownie lub w przenośni. Możecie chcieć zadziałać w jakimś, jakby ruszyć szybko sprawy do przodu. Będziecie chcieli, żeby wreszcie coś się zmieniło w waszym życiu, żeby sprawy posunęły się mocno do przodu, tak żeby nie stać w miejscu, tylko żeby było już jakieś działanie, dążenie do, do celu. To jest pokazanie też, że będziecie chcieli jakby z pełną determinacją dążyć do osiągnięcia sukcesu.
I z pełną jakby odwagą do tego podejdziecie. Wasze nastawienie będzie bardzo pozytywne, bo wy chcecie dążyć do, przede wszystkim do tego, żeby osiągnąć sukces w życiu, żeby mieć to samozadowolenie, spełnienie się i spełnienie swoich również marzeń. Chcecie po prostu i dążycie do osiągnięcia sukcesu, do tego, żeby niczego Wam nie brakowało. I mówimy tu również zarówno o sprawach duchowych, jak i o sprawach materialnych. To też taki przejaw chęci dopasowania się do, do każdej sytuacji. To karta brama, która mówi, że jesteście jakby w pełni zadowoleni z tych sukcesów, z życia, które do tej pory prowadziliście i, i, i chcecie się jakby dalej rozwijać, pójść w krok dalej, w kolejnym, w kolejnym kierunku, żeby, żeby wyjść na ten stopień wyżej, tak, żeby osiągnąć tą pełnię, pełnię radości, pełni sukcesu. Co od Was odchodzi? Odchodzi karta Słońca, więc może tu być sytuacja, że byliście za bardzo pewni siebie, uwierzyliście, że cały świat stoi przed Wami otworem. Trzeba będzie jednak trochę zweryfikować swoje plany, swoje marzenia. Nie wszystko, co się świeci, jest takie, takie piękne i takie przystępne. Możecie natrafić w tym miesiącu na jakieś problemy, na jakieś przeszkody, ale nie należy się tym załamywać. To może być też, że odchodzi też pewne jakby od Was szanse. Były tu jakieś być może przed Wami możliwości, szanse na, na otwarcie się na coś, na, na jakieś nowe możliwości, z których być może do końca nie skorzystaliście i teraz trzeba będzie mocno popracować, mocno ruszyć do przodu, zadziałać dla samego siebie, żeby osiągnąć to, na, na czym Wam przede wszystkim zależało, bo nic tu w tym momencie nie przyjdzie do Was samo. Tu jakieś okazje wcześniej były dla Was, otwierały się jakieś możliwości. W tej chwili musicie sami ruszyć do przodu, podjąć te, te kroki po to, żeby zrealizować coś, na czym Wam zależy. Może to być, mogą to być trudne decyzje, trudne przejścia, które będą powodowały w Was bardzo dużo lęków i zmartwień, które będą wywoływały być może również jakiś strach przed, przed nieznanym, przed tym, co, co Was czeka. Możecie się bronić przed, przed tymi zmianami, które tutaj do Was idą, ale to są, to są tylko Wasze obawy, Wasze lęki, które, które sami afirmujecie w sobie. To, to jest też dużo takich zmartwień, które wywołujecie w sobie, żeby przed, przed czymś nieznanym, tak? Przed czymś, co, co każe Wam jakby podjąć te działania i pójść w nowym kierunku. Ale karty, kolejne karty pokazują, że nie należy skupiać się na tych lękach i obawach, ponieważ przyjdą tutaj do Was dobre wiadomości, które rozwiążą wiele Waszych problemów, które rozjaśnią Wam tą drogę, pozwolą Wam pójść dalej, zrealizować tutaj jakieś swoje pragnienia. Lub może to być też osoba, która w jakiś sposób Was wesprze lub Wam pomoże w tych działaniach, więc nie ma tutaj obaw o to, że mogłoby się coś nie udać. Warto więc odrzucić będzie te, te ponure myśli i poczekać jakby na wieści, które do Was przyjdą, na pozytywne wiadomości. Może Wam przeszkadzać również takie dużo spraw, które trzeba będzie załatwić w związku z, z Waszymi przedsięwzięciami, spraw urzędowych. To mogą być sprawy właśnie, które będą wymagały załatwienia i będą jakby stały Wam na przeszkodzie, tak? Mo-, może, mogą to być właśnie sprawy, przez które będziecie się bardzo mocno martwić, bo tu mogą być wymagane jakieś dokumenty, podpisywanie jakichś umów, walczenie również o swoje gdzieś na przykład w urzędach, w sądach, więc takie sytuacje, które mocno będą Was hamowały w, w działaniu. Mogą być tu również jakieś niekorzystne decyzje, niekorzystne wyroki, działania, które w jakiś sposób spowodują, że trudniej będzie Wam zrealizować te Wasze zamierzenia w tym miesiącu. To mogą być też nieżyczliwe osoby, osoby, które będą Wam stwarzały problemy, tak? Które będą Wam utrudniały załatwienie pewnych spraw. Może, mogą być sytuacje takie, że będą chciały Wam, dawały Wam do wyboru jakby dwie możliwości i będziecie zmuszeni do tego, żeby podjąć jakąś bardzo trudną decyzję. Może być sytuacja, że będziecie starali się utrzymać dotychczasową pozycję, poradzić sobie z tymi przeciwnościami. Mogą to być, może, może to być sytuacja, w której będziecie musieli zaryzykować coś, żeby zrealizować te swoje zamierzenia. Przez jakiś czas również możecie balansować na jakiejś granicy między jednym a, a drugim wyjściem, jedną a drugą sytuacją, co nie będzie oczywiście łatwe. Będziecie musieli bronić w jakiś sposób swoich racji i utrzymać dotychczasowe, dotychczasową postawę, stanowisko we właściwym miejscu, tak żeby tego nie utracić. Natomiast karty mówią, że należy się nie spinać, nie forsować niczego na siłę, ponieważ tutaj zadecyduje za Was jakby los. To, co się tutaj wydarzy, nie ma, nie możecie, nie macie na to po prostu wpływu. Pewne sytuacje po prostu będą miały miejsce. Zadziała tu jakby siła odgórnie i spowoduje zmiany, korzystne zmiany, które tutaj do Was przyjdą, spowodowane przez los. Powinniście więc zaakceptować całą sytuację i poddać się temu, co do Was idzie, bo każda zmiana, która przynosi coś nowego, to przynosi też jakieś doświadczenie dla Was i wiedzę o życiu, tak?
Karta też może zachęcać Was do tego, żeby ruszyć się z miejsca, zmobilizować się i zerwać jakby z dotychczasową postawą, z tym zamartwianiem się i koniecznością ruszenia do przodu. Ale z tych wpływów ukrytych powiedziałabym, że należy się po prostu zdać na, na los, na to, co do Was przyjdzie i, i niczego nie forsować na, na siłę. Jakie są nadzieje i obawy? Tu chcecie po prostu osiągnąć zwycięstwo, chcecie po prostu, żeby sprawy, o których myślicie, zakończyły się powodzeniem, żeby problemy, które są, rozwiązały się, żeby wasze otoczenie było bezpieczne, żebyście wy mogli poczuć się bezpiecznie i bez problemów żadnych, tak? Są tutaj obawy, czy uda Wam się wyjść z jakiejś niekorzystnej sytuacji, konfliktowej sytuacji, czy uda Wam się uniknąć jakichś kłótni, sporów, które dotyczą większej grupy ludzi. I możecie być też zmuszeni do opowiedzenia się pod którejś ze stron, a Wy wolelibyście zachować status quo lub nie pokazywać po sobie, po której stronie tak naprawdę stoicie. Być może właśnie to jest dla Was jakiś problem, że jesteście zmuszani do tego, żeby podjąć jakieś działania, jakieś decyzje, opowiedzieć się po, po czyjejś stronie. Może to być związane właśnie ze sprawami urzędowymi, sprawami sądowymi. Możecie być przyparci jakby do muru i sytuacja będzie Was zmuszała do tego, żebyście w jakiś sposób opowiedzieli się po czyjejś stronie, rozstrzygnęli jakiś spór. Natomiast to, co tutaj wcześniej karty mówiły, nie, nie wchodźcie tu w żadne, w żadne sprawy, bo wszystko i tak los pokieruje za Was. Tu pewne sprawy rozstrzygną się same. Rezultatem tych działań będzie, może być sytuacja, że będziecie rozpamiętywać za bardzo sytuację, która Was do tego doprowadziła. Będziecie trochę za, za bardzo tkwić w poczuciu, że być może coś tutaj Wam umknęło, straciliście i, i będziecie dostrzegać, że są jeszcze inne możliwości. Więc może to być sytuacja, która będzie mówiła, że coś, coś tutaj może zostać zaprzepaszczone, jakieś możliwości, jakieś szanse, że coś zostało cennego zniszczone w życiu i że osoba, że będziecie być może bardzo przeżywać emocjonalnie pewne, pewne sprawy, które, które odeszły, tak? Które, których nie udało Wam się w jakiś sposób tutaj wywalczyć, uzyskać tego, tego kompromisu. No może być sytuacja, że chcecie tej niezależności, stabilności i chcielibyście załatwić pewne sprawy, być może właśnie wcześniej były tu jakieś propozycje, które, z których nie skorzystaliście, a w tej chwili musicie balansować na jakiejś krawędzi i droczyć się z kimś, walczyć z ludźmi. Może tu być sytuacja, że rezultatem tych całej sprawy będzie właśnie poczucie takiego osamotnienia, poczucie, że coś się utraciło w życiu i sprawy nie poszły tak, jakbyście chcieli. To może być też taka bezsilność i niemożność pogodzenia się ze stratą. Karta więc radziłaby, żeby skupić się bardziej na tym, co, jakie możliwości Wam daje życie naprzód, że są też wyjścia z danej sytuacji, żeby się nie oglądać za siebie, że to, co tutaj miało się zadziać, co los za Was zdecydował, jest jak najbardziej z korzyścią dla Was. Zobaczmy, co tutaj konkretnie może się wydarzyć w miesiącu październiku.
Wypadła nam wcześniej karta zmiany, więc myślę, że tutaj jakieś zmiany na pewno bardzo mocno ruszą u Was do przodu, zwłaszcza w tej karcie rydwanu. Tu sprawy, które do tej pory być może gdzieś tam leżały, teraz bardzo szybko będą się rozwijały do przodu. No i mamy tu kartę, która mówi, że możecie się czuć w tej całej sytuacji bardzo mocno zatrzymani i osłabieni w całej tej sytuacji, mówiącej o tym, że są tutaj jakieś komplikacje, jakaś potrzeba w tej chwili wyciszenia się, odosobnienia, izolacji. Macie chęć zatrzymania się w miejscu, żeby nie ruszać niczego dalej, nie ruszać, nie iść do przodu, ale jednocześnie chcielibyście stanąć w miejscu, ale jednocześnie karty mówią i zachęcają do tych działań, chcą, żebyście podjęli te działania. Jednak te karty tu pokazują, że mimo wszystko będziecie chcieli jeszcze w październiku zatrzymać się, ponieważ nie będziecie czuli się na tyle silni, żeby pewne sprawy przeforsować, tak? To oznacza też brak jakiejś aktywności i <clears throat> niechęć do podejmowania decyzji, do, do wyzwań, które stoją przed Wami. To karta, która mówi o zatrzymaniu się w miejscu i nieruszeniu do, niechęci do ruszenia naprzód. Może oznaczać taką też słabość waszą, że nie jest to dobry moment, przynajmniej wy tak uważacie, że nie jest to dla was dobry moment, by spełniać swoje marzenia, by pokazywać siebie jako osobę pewną siebie, dojrzałą, niezależną. Może ona mówić o, o tym, że na tą chwilę nie potraficie się cieszyć życiem i korzystać z tego życia, bo być może uważacie, że szczęście od was się odwróciło. Tyle jeśli chodzi o czytanie dla Was. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania tych przekazów. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.